Kurde, muszę się jakoś tam wspiąć. Ech. Kurde, jakoś nie idzie. A nie, tędy, aha. No tak. Boże, jak zwykle kombinuję pod górkę. Cześć, witajcie w kolejnym daily. Ja jestem Nexos, dziś znajdujemy się raz jeszcze na moim hunterze. Ostatnio często się tutaj pojawiam na nim, co? E, natomiast e, chciałbym e, tutaj potwierdzić odpowiedź z poprzedniego odcinka. Na samym początku zazwyczaj zadaję takie pytania z takich kart, które tutaj mam. No i odpowiedzią na wczorajsze pytanie był kojot. Można było przyzwać duszę kojota dzięki temu przedmiotowi. Dzisiaj mam dla was kolejne pytanie. Zobaczymy, czy mamy takich mądrych supergraczy. Natomiast będzie to kategoria Player Characters, czyli klasy, rasy, profesje i tak dalej. Więc jak wiele mountów trzeba zdobyć, by otrzymać achievement We're going to need more saddles? Zaraz zobaczymy. W sumie bym nie wiedział, mam tyle, ma, mam tyle mountów, ale, ale bym kurde się zastanawiał, bo tam było parę takich mountów.
Hail, soldier.
Mm, i, i, i to, to, no to zobaczymy, zobaczymy, czy, czy ktoś będzie wiedział.
Safe travels.
O Boże, ja to jest elf, o jacie. Sza, panie Jarod Shadowsong, czy nie wbijać się przypadkiem siodełko w tyłek? Ja mam nadzieję, że nie. Dobra, odłóżmy sobie tutaj to pudełeczko. Dzisiaj postanowiłem, że troszkę polewelujemy, bo ostatnio mówię, ten proces levelowania wykonuję sobie gdzieś tam poza streamem, poza, poza jakimikolwiek mediami. Natomiast chciałem sobie posiedzieć i porozmawiać na parę tematów już niedługo, bo dziesiątego, przepraszam, u nas jest jedenasty. Pamiętajcie, że jedenastego stycznia to jest u nas patch day. Zazwyczaj patche trafiają do nas jeden dzień później. Kiedyś chyba było to nawet więcej.
It is just as I feared.
Kurczę, już teraz sam nie pamiętam.
Lord Ravencrest's remains are gone.
Ja chyba o tym na streamie rozmawiałem mniej więcej.
Lord Ravencrest died long ago, but I will always revere.
Dobra, teraz będziemy musieli tutaj wykonać jakieś rzeczy.
When the ancient war began, we suffered countless losses.
O. To jest jakaś piękna historia, ale ja o tym nie, że, nie żebym tutaj spoilerował, ale będę chciał opowiedzieć kiedyś, więc na, na razie tylko ograniczmy się do strzelania i tak dalej.
Our cities burned. Lord Ravencrest saved.
Kiedyś rozmawiałem na ten temat, na streamie na pewno wiele osób już o tym słyszało i może na YouTubie też, natomiast kiedyś miałem przyjemność brania udziału w imprezie, gdzie byli też przedstawiciele Blizzarda i właśnie z nimi rozmawiałem o tym, że właśnie patche do Europy trafiają nieco później.
This one had a grisly end. No sign of life.
I zawsze się wkurzam, że, że wiecie, oni sobie mogą pograć, Amerykańcy grube, ale z drugiej strony powiedzieli mi też dosyć ciekawą rzecz, o której nie każdy może wiedzieć, dlaczego tak jest, ale nawet jeżeli do nich trafia, te, te patche trafiają wcześniej do Amerykańców, no to mm, do nas trafiają za to stabilne wersje, bo często jak ten patch wyjdzie, no to deweloperzy mają szansę na to, by znaleźć jakieś potencjalne błędy, które później jeden, nawet, nawet jeżeli chodzi to o jeden dzień, trafiają do nas właśnie bardziej, bardziej załatane wersje. Ja mam nadzieję, że ja o tym nie mówiłem, bo, bo jeżeli mówiłem o tym, to tak trochę głupio mówić o tym drugi raz. No, ale właśnie i Do nas trafia tego jedenastego ten patch. Ja dalej kompletnie nie wiem, kim grać i powiem wam, jakby pod tym względem Legion mi się nie podoba. Mówiłem już o tym w tym odcinku, wiecie, gdzie opowiadałem o wadach tego Legionu. To jest ta nieprzewidywalność, jeżeli chodzi o klasy. Jakby nie miałem jeszcze tak w żadnym dodatku, że nie wiedziałem, jaka klasa jest, jest zła i patrząc, znaczy to jest taka śmieszna sprawa, bo patrząc na e, te wszystkie zmiany i na fora większości e, klas, wychodzi na to, że prawie wszystkie klasy są słabe i to jest, to jest to trochę dziwne. Czekajcie, bo co ja tu muszę zrobić? Czy ja muszę tak... Czy, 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 moja, czy moja broń nie strzela? Dobra, to działo jest jakieś zepsute, nie działa. Więc jestem naprawdę z- zmartwiony tym, że większość klas jest niegrywalna i jak ja właśnie wlazłem gdzieś tam na forum Rogue'a, to ludzie mówią, że, że Rogue'em się nie da grać, najsłabsza klasa. No i te nerfy są takie trochę, trochę nieciekawe, ale, ale wygląda na to, że po prostu każdy dostał nerfa i teraz y, każda klasa będzie jakaś równa, czy coś w tym stylu. No nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie zniszczą mi mojego Rogue'a, natomiast na P T R-ze, czyli publicznym serwerze testowym, nie jestem w stanie przetestować tego mojego Rogue'a, pomimo tego, że mam tam dostęp do tego najnowszego tier seta, który będzie wychodził, tier set, który będzie wychodził w rajdzie Nighthold. Problem jest taki, że te serwery P T R testowe są hostowane w Ameryce. Albo gdzieś daleko, albo są to jakieś słabsze serwery, ponieważ na jakimkolwiek serwerze, nawet te, które są zaznaczone jako europejskie, to tam mam bardzo duży ping, przez co moja klasa, czyli Rogue, jeszcze pół biedy jak macie jakiegoś castera, czy klasę, która nie wymaga jakiegoś takiego klikania guziczków w odpowiednim momencie, takim, takim naprawdę odpowiednim momencie, bo Rogue ma tak, że on musi się dostosować do swojej sytuacji, zwłaszcza Outlaw, gdzie mamy często różnego rodzaju ataki.
Rally to me, soldiers! No matter the foes we face, Black Rookhold shall not fall!
Kurthalos, Kurthalos, przestań wrzeszczeć, god. Więc y, po prostu to wygląda na takiej zasadzie, że używam danego czaru i nagle coś się dzieje i wtedy muszę już zagrać nieco inaczej ni- niż normalnie.
This moment.
Więc to jest, to jest właśnie to. O Jezu. I teraz A O E. Naprawdę nie, nie miałem takiego aż dobrego A O E? Kurde, what? A O E, jep, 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 jep. Nikt mi tutaj nie pomoże. Jest jakiś sto dziewiąty Hunter. Ej, pozbyłem się mojej pasywki tutaj z, z właśnie z, z mojego setu z Warlords of Draenor i teraz czuję się taki słaby. Muszę, muszę powrócić do grania Hunterem. Teraz wszystko, jak gra, grało się Melasem, to teraz wszystko wydaje się być takie, znaczy jestem przyzwyczajony do, do tego, że stoję przy kimś i, i napierdzielam. Tak, taki troszeczkę zły nawyk na range'a, zwłaszcza na Huntera, gdzie trzeba po prostu uciekać. Więc tak sobie leveluję tego mojego range D P S-a, aby po prostu mieć go, znaczy Wybrałem w sumie Huntera czysto z powodów takich, że no to jest mój Hunter po prostu.
My blade is ready.
I mam tutaj wszystko i jednak nie jestem w stanie wytrzymać bez niego. To takie smutne i romantyczne. W ogóle następuje teraz ten moment, w którym ja zaczynam wymieniać te przedmioty.
Serve well, friend. Follow me. This will lead us to the ramparts.
A, a, to dobra, to już, już myślałem, że ja mam jeszcze z Warlords of Draenor, ale jest jeszcze parę takich przedmiotów, które sobie tutaj noszę. Przede wszystkim mój y, ring legendarny, który całkiem się przydaje, nie powiem, że nie, choć nie jest aż tak potężny, wydaje mi się, jak Cloak był. Jeżeli miałbym porównać levelowanie w Warlords of Draenor z Cloakiem z Mists of Pandarii, a levelowanie w Legionie z tym ringiem, to jednak Cloak był o wiele lepszy.
I will take out the guards inside the prison. Get those keys and meet me within the cell.
Jakoś bardzo podoba mi się ten efekt, w ogóle tamta legendarka była tak dobra, tak, tak sobie teraz przypominam, jak ona była fajna.
You're too late.
Ta legendarka akurat w moim przypadku działała w ten sposób, że gdy atakowałem, to na przeciwników spadał taki po prostu deszcz, deszcz strzał, więc zadawałem takie A O E obrażenia, dosyć mocne, które jak się odpaliły, to moba zabijały po prostu, jak się skończyło tam kastować, to już tak naprawdę moba nie było, co, co się mega przydawało. Mam nadzieję, że nikogo nie znudzę dzisiaj, no tak przepraszam. Dzisiaj jest, słuchajcie, niedziela, ja wam powiem tak szczerze, że, że niedziela to taki... Jeżeli chodzi o mój plan w ogóle, bo to tak, tak też może kogoś to zainteresować, ja już o tym mówiłem, ale robię to teraz mniej więcej w ten sposób, że dziś do czternastej mniej więcej będę, będę siedział, montował jakieś filmy, ogarniał sobie, ale generalnie weekend traktuję to tak troszeczkę lżej, gdzie nieco mniej streamuję, sobotę mam całą wolną zazwyczaj i, i dzisiaj to tak, tak sobie po prostu na chillku chciałem po prostu posiedzieć, nie kombinować, nic nie robić, tylko tak po prostu sobie polevelować, więc no nie wiem, zobaczymy. No to tutaj ma, macie z, z jednej strony taką namiastkę tego, jak to by było, gdybym miał serię do levelowania. I, i ja nie, nie jestem fanem tego. Zawsze dużo osób mnie pyta o to, no jak co zrobisz może serię do levelowania, jak levelujesz od zera? Nie, prawdopodobnie nigdy nie. Dlaczego? Bo już to robiłem. Robiłem to z moim priestem i nie wyszło to dobrze. Jakby może teraz, w momencie, gdy jestem tak bardziej zorganizowany i, i ten content jest bardziej przewidywalny i, i można zobaczyć, co jest na kanale, co wam się podoba, co nie, to może, może byłoby to lepsze. Ale, ale wtedy ja, ja, to jest w ogóle zadziwiające, że ta seria była, za, zaczęła się w Kataklizmie, później przez Mists of Pandarię leciała i, i Warlords of Draenor chyba nie robiłem tego, ale to była strasznie długa seria, bo jeśli mam być szczery, to jakbym robił codziennie jeden odcinek i levelował codziennie tego Priesta, to może lepiej by to wyglądało, ale jakoś się nie przykładałem wtedy, to tak, taki, taki ze mnie Nexos. Dobra, złazimy tutaj na dół. To jest bardzo fajny lorowy moment, tak swoją drogą.
Made it.
Out.
Jakiś Demon Hunter tu leży.
We protect those we love.
Tutaj musimy odzyskać, znaczy odzyskać, uratować Maiev Shadowsong, jakby ktoś się interesował tym.
We should Azeroth must not. I stay to ease this prisoner's passing.
Jeżeli ktoś grał w Warcrafta trójkę, to pewnie zna Maiev Shadowsong, obsesyjnie zakochaną wiedźmę.
Won't be long. Go ahead and find Maiev.
Nie, ja sobie tak mówię, tylko że zakochaną. Ona, znaczy, ciul wie tak naprawdę, no. Blizzard może być nieprzewidywalny i stwierdzi, a zrobimy takiego psikusa. Choć jestem ciekaw, bo, ponieważ Maiev Shadowsong zostaje uratowana w Legionie, ona też w paru momentach się pojawia normalnie i ona ostatecznie na pewno z Illidanem się spotka. Jestem cieka- ciekaw, jak ona zareaguje w momencie, gdy okaże się, że jej więzień jest tutaj kimś, kto jest na skalę światową i jest on bardzo, bardzo potrzebny w naszej kampanii, więc wyjdzie na to, że Maiev Shadowsong pracowała nad tym, by go złapać przez tyle czasu, złapała go, później on ją złapał i to może być troszeczkę dziwne doświadczenie, jeśli chodzi o mnie, więc, więc jestem, jestem ciekaw, czy, czy ona się pogodzi z tym faktem i, i będzie, będzie go wspierać tak jakby i, i wspierać Azeroth, czy dalej będzie coś świrować, bo jeżeli dalej będzie świrować, no to moim zdaniem może skończyć nawet jako kolejny villain, czyli jakaś taka zła postać, e, która,
If you've come for the Warden, you're too late. My life is dedicated to destruction. You'll get no further, invader.
I've sacrificed everything.
która będzie chciała ten, która będzie chciała wszystkich pozabijać.
What have you?
Czekajcie, bo ja, aha, bo ten tego gościa chyba musiałem zabić, Sirusa, bo on tutaj chyba oszalał. Sirus, uspokój się! Dlaczego ty to robisz? O Jezu, on nawet zadaje dosyć sporo obrażeń. No, ale to, to jest to, co chciałem powiedzieć i, i to jest ciekawe z jednej strony. Co, coś jeszcze miałem do powiedzenia. Jest i Maiev. Zapomniałem, co miałem powiedzieć.
What is your report?
Tak to jest. Twarz Maiev jest posiniaczona, jej usta popękane, ciało pokryte blizn- bliznami. Wygląda na wycieńczoną i obszarpaną, ale poru- porusza się świadomie. Próbowali mnie złamać przez tygodnie, amatorzy. Wytrzymałam w milczeniu, liczyłam minuty, mierzyłam ich kroki i słuchałam głosów poza moją celą. Czekałam na moją szansę na ucieczkę i by uderzyć na moich oprawców. Teraz, teraz przynieś mi moją zbroję i moje ostrze. Moje zbawienie nastąpi poprzez rozlew krwi. Maiev się uśmiecha. To jest właśnie to. Ten, kto czytał książkę e, Illidan, zresztą mam taki fajny film na kanale, nazywa się Czy warto przeczytać książkę Illidan? <clears throat> To po przeczytaniu tej książki zobaczymy, że Maiev i Illidan są bardzo podobnymi osobami, tak łudząco bardzo podobnymi.
You have brought my honor.
Ona ma taki głos, taki, nie, takiego skurczysyna. W każdym razie, wiecie, liczyła kroki, chodziła gdzieś tutaj dookoła, tak samo jak Illidan, podczas gdy on był właśnie...
The Wardens are watching. Stay sharp, little brother.
Dobra, zakończyliśmy ten cały wątek tam w tamtym Ravenhold, tak, Blackrook Hold, przepraszam. I, I zaskakująco szybko się leveluje. Wcześniej ten, ten proces trwał mniej więcej z dwanaście godzin. Ja pamiętam, jak ja levelowałem, dosyć długo levelowałem na samym początku dodatku. To mi się podoba, ja lubię, jak, jak są właśnie takie gry. Może to jest takie mm, przyzwyczajenie z Tibii, że nigdy nie mam tego maksymalnego poziomu i lubię na tych mniejszych poziomach być e, z jednej strony. No nie wiem, może tak jest. Tutaj też zakończyłem jakiegoś questa, który był taką swojego rodzaju kampanią.
Hour of battle is at hand.
Proszę bardzo, mamy tutaj Hopsa. Recruiting Rexxar. Okej. O, możemy Rexxara zrekrutować. Okej, dobra, kogoś możemy tutaj ogarnąć i ten. Czekajcie, ale gdzie się Rexxara? Aha, Rexxara się tam gdzieś rekrutuje. To może pójdziemy to zrobić, to ciekawe, ciekawie brzmi. Blinkthorn sześć tysięcy. Kurde, mało się ich widuje. Otwórzmy, co dostaliśmy? Nic. Ech. Zobaczmy, muszę jeszcze jakieś traity rozdać. Co ja tu mogę rozdać? Tu jest Critical Strike Damage with Aimed Shots, Aspect of the Turtle Heals You i tutaj Legacy of the Windrunners. Myślę, że pójdziemy w tą stronę. Tutaj tak do góry po prostu, tędy. To jest jeden z fajniejszych questów akurat, jeżeli chodzi o kampanię Huntera. Zamierzam wam to pokazać, bo nie każdy oczywiście Hunterem gra. Natomiast mamy tutaj Rexxara, który, jak wiecie, jest mistrzem bestii. I żeby go zrekrutować, trzeba będzie wykonać dla niego jakieś tutaj zadania. Musimy pokazać mu nasze umiejętności przetrwania. I teraz wydaje mi się, że musimy mu przynieść jakieś tutaj mięsko po prostu. Surowe mięso, więc pokażemy mu nasz kunszt przetrwania jako łowca. To to dziwne, tak wiesz. Okej, dołączę do ciebie, jak pokażesz, że potrafisz przeżyć. Mają nawet podobny taki głos. Błąkałem się samotnie od wielu lat, Miszo. <laughs> Taki, taki ten Rexxar. Dobra, oczywiście mięso jest, teraz drewno na opał trzeba będzie, więc kosimy drzewo. Wow, dosyć, dosyć dobrze nam to poszło. Teraz oczywiście musimy rozpalić ognisko oraz upiec sobie mięso, jak to na prawdziwe przetrwanie przystało. Dobra, ogarnęliśmy. Proszę bardzo, mistrzowie przetrwania. Okej, teraz będziemy musieli przetrwać jedną noc na tym klifie według e, tutaj tych, e, według zasad tego właśnie e, Rexxara. Ja zobaczę, że tu mamy hunger, czyli głód. Czyli musimy tutaj to zjadać. A, czyli musimy po prostu... A, już wiem, o co chodzi. Mamy głód i będziemy musieli przetrwać przez trzy minuty tutaj w tej dziczy, więc będziemy musieli teraz upolować. Boże, jaka noc tutaj się zrobiła. Teraz tylko musimy jakoś przetrwać, bo tu pewnie musimy szyneczkę z, ze świnki zdobyć jakąś.
No, come on. Będziemy musieli upiec sobie pewnie szynkę i, i się najeść tym. Ja mam nadzieję, że tutaj mi się uda jakoś szybko to zabić. Tutaj te świnki. Come on, świneczki. Szybko gincie. Boar charge, nie. U. Mamy trzy mięska i powinno nam to wystarczyć tutaj w zupełności. Wróćmy szybko do campfire'a. Okej, create spark. O nie, nie mamy drewna. Nie, ja chcę przetrwać. Ja chcę przetrwać szybko, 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 szybko. O jejciu. Dobra, mamy wood. Teraz będziemy mogli szybko zrobić jedzenie, bo zaraz umrzemy z głodu. Dobra, mamy tutaj ognisko. Możemy teraz tutaj cook meat. O jest, udało się. Cook meat. O kurde, znowu zjadłem mięso nie takie jak trzeba. Fuck. Dobra, tutaj robimy masową rzeźnię świnek. Bu, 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 bum. Teraz będziemy mieli mięcha na kurde całą noc dosłownie. Come on, bo ja zaraz umrę. Okej, tu gdzieś jakieś drewienko jeszcze było. Na szybciuteńko. Zobaczymy, czy tu jeszcze się pali. Pali się jeszcze. Oj, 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 szybko, przetrwanie. Teraz będę miał tyle mięska, że na spokojnie nam to wszystko wystarczy. Dobra. No i teraz już myślę, że możemy przeżyć na spokojnie. Już sobie narobimy tutaj mięska. No i super, teraz to już się na, nażremy, kurde, tyle ile trzeba. A tu jeszcze Misza śpi. Miszo, budź się. Bo jeszcze parę sekund nam tutaj zostało. No i przetrwaliśmy, moi drodzy. Przetrwanie w lesie. Chyba Rexxar tym razem do nas dołączy. Jej, mamy Rexxara. No nic, zadanie ukończone. Ja myślę, że idę dalej sobie levelować. Wam oczywiście dziękuję za to, że byliście na tym odcinku. Mam nadzieję, że żeście się nie znudzili, tak jak mówiłem wcześniej. Jeżeli wam się podobało, łapka w górę. Jeżeli nie, łapka w dół. Zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa. Do zobaczenia. Cześć!